To jest mężczyzna. Czy to jest kobieta? Nie, to nie jest kobieta. To jest mężczyzna. Kto to jest? To jest Antonio Dat. Czy to jest Kim Dzong Un? Nie, to nie jest Kim Dzong Un. Czy to jest Andrzej Duda? Nie, to nie jest Andrzej Duda. To nie jest polski prezydent. Jak on ma na imię? On ma na imię Antonio Dat. Czy to jest chłopak? Nie, to nie jest chłopak. On ma 40 lat. Czy on ma 30 lat? Nie, on nie ma 30 lat. Czy on ma 50 lat? Nie, on nie ma 50 lat. Ile on ma lat? On ma 40 lat. Czy on jest Polakiem? Nie, on nie jest Polakiem. On jest Wietnamczykiem. Jaka jest jego narodowość? On jest narodowości wietnamskiej. Czy pochodzi on z Wietnamu? Tak, on pochodzi z Wietnamu. Czy pochodzi on z Japonii?
Nie, on nie pochodzi z Japonii. On pochodzi z Wietnamu. Kto pochodzi z Wietnamu? Antonio Dat. Antonio Dat pochodzi z Wietnamu. Czy umie on mówić po angielsku? Tak, on mówi trochę po angielsku. Czy umie on mówić po wietnamsku? Oczywiście, on umie mówić po wietnamsku. Czy on umie mówić po polsku? Nie, on nie umie mówić po polsku. Czy lubi on uczyć się polskiego? Tak, on lubi uczyć się polskiego. Jakiego języka on lubi się uczyć? On lubi się uczyć polskiego. Czy on lubi uczyć się meksykańskiego? Nie, on nie lubi uczyć się meksykańskiego. On lubi uczyć się polskiego. Jakiego języka on lubi się uczyć? Polskiego. On lubi uczyć się polskiego. Dlaczego on lubi się uczyć polskiego? Ponieważ lubi polską kulturę i historię. Czy on lubi polską kulturę?
Tak, on lubi polską kulturę. Czy on lubi Polaków? Tak, on lubi Polaków. Czy on lubi historię Kambodży? Nie, on nie lubi historii Kambodży. Co on lubi? On lubi polską historię i kulturę. Czy on lubi historię Polski? Tak, on lubi historię Polski. Czy on lubi kulturę Polski? Tak, on lubi kulturę Polski. Czy on lubi uczyć się polskiego? Tak, on lubi uczyć się polskiego. Jak on uczy się polskiego? On uczy się polskiego z nauczycielem. Kto jest nauczycielem? Nauczycielem jest Grzegorz. Czy nauczycielem jest Andrzej Duda? Nie, Andrzej Duda nie jest nauczycielem. Czy nauczycielem jest Donald Trump?
Nie, nauczycielem nie jest Donald Trump. Nauczycielem jest Grzegorz. Czy Grzegorz jest Koreańczykiem? Nie, Grzegorz nie jest Koreańczykiem. Czy Grzegorz jest Japończykiem? Nie, Grzegorz nie jest Japończykiem. Grzegorz jest Polakiem. Czy Grzegorz jest Polakiem? Tak, Grzegorz jest Polakiem. Kto uczy Antonio? Grzegorz. Grzegorz uczy Antonio. Czego Grzegorz uczy Antonio? Grzegorz uczy Antonio polskiego. Gdzie Grzegorz uczy Antonio? W Hanoi, stolicy Wietnamu. Oni oboje pracują w Wietnamie. Czy Hanoi jest stolicą Wietnamu? Tak, Hanoi jest stolicą Wietnamu. Jak nazywa się stolica Wietnamu?
Hanoi. Hanoi jest stolicą Wietnamu. Czy miasto Ho Chi Minh jest stolicą Wietnamu? Nie, miasto Ho Chi Minh nie jest stolicą Wietnamu. Jakie miasto jest stolicą Wietnamu? Hanoi. Hanoi jest stolicą Wietnamu.